Zapraszamy na przedstawienie zrealizowane na podstawie powieści pani Jadwigi Papi pod tytułem Kopciuszek. W Warszawie, przy ulicy Kruczej, w małym domku z ogródkiem mieszkała rodzina państwa Sucheckich. Ojciec, jeden z majętniejszych kupców w mieście, mający skład wyrobów żelaznych. Najstarsza, już pełnoletnia córka Aniela, która zajmuje się całym domem po śmierci matki. Dobra i serdeczna siostra. 15-letnia Józia, która lubi płatać figle, ale obok wad ma tyleż samo przymiotów. Młodsza o rok Helenka, zwana często Niunią. Czasami nieznośna, przysparzająca zmartwień ojcu, ale o dobrym sercu. 10-letni Oleś oraz najmłodsza Zosia.
Już wiem, już wiem.
Że też na chwilę odejść od was nie można. Niuniu, jak ty wyglądasz, na miłość boską, przestraszyć się ciebie można.
Nie mam teraz czasu patrzeć, jak wyglądam. Komu nieprzyjemny mój widok, niech nie patrzy na mnie.
Wstań natychmiast i idź umyć twarz oraz ręce. Masz całe czoło zasmolone, nie ma brzydszej wady dla kobiet, jak nieporządek. Staniesz się niemiłą rodzeństwu. Wszyscy cię kochać przestaną.
I świętemu cierpliwości by zabrakło, że też człowiek choć chwili spokoju mieć nie może.
Proszę cię, Józiu, uspokój się. To bardzo brzydko brać siostrę za cel zabawy. I ty, Olesiu, ucisz się, nadto dziś głośni jesteście.
Istny Kopciuszek z tej naszej siostry. Wszak prawda, panno Mario?
Wiesz, iż nie lubię, gdy jej tę nazwę dajesz. Rodzeństwo powinno się kochać.
Tatko, dzięki Bogu już wszystkie lekcje są przygotowane.
Niunia czuła się nieszczęśliwa. Józia i Oleś byli dla niej okrutni. Nazywali ją Kopciuszkiem, a ojciec taki surowy. Jedynie Anielka była dla niej ideałem dobroci, piękności i rozumu.
Helenko,
A, to ty, Anielko.
siostrzyczko, przyszłam z tobą pogawędzić.
Powiedz lepiej, przyszłam połajać.
I połajać trochę, boś zasłużyła.
Dziś nie, Anielciu. Ja dziś nie zasłużyłam na połajanie.
Jak to? A ćwiczenie?
Nie miałam czasu. Zresztą nie warto teraz o tym mówić. Czy trochę lepiej, czy trochę gorzej przepisane.
O nie, siostrzyczko, obowiązki nasze powinny być tak dopełnione, jak tego wymagają od nas ci, którzy nami rządzą.
Ale ci, co rządzą, powinni być bardziej sprawiedliwi, powinni być bardziej wyrozumiali. Ja dziś nie mogłam lepiej przepisać ćwiczenia, bo miałam ważniejszą rzecz do roboty, do której się bardzo śpieszyłam.
Toś powinnaś powiedzieć, co miałaś tak niezwykłego do roboty.
Nie mogę ci tego powiedzieć.
Nie możesz? Więc musisz znosić niesprawiedliwy gniew panny Marii i nie powinnaś oburzać się na nią, ani być dla niej opryskliwą. No, siostruniu, cóż tam takiego miałaś do roboty?
Nie mogę ci tego powiedzieć.
Myślałam, że posiadam całe twoje zaufanie, że nie masz skrytych myśli przede mną, że mnie kochasz szczerze.
Anielko, nie mów tak, o nie mów, bo mi serce rozdzierasz. Ja ciebie kocham jak matkę, ja ciebie uwielbiam jak świętą. Tyś mój anioł opiekuńczy, mój dobry doradca. Ja bez ciebie żyć bym nie mogła i byłabym strasznie, strasznie nieszczęśliwa.
No, więc powiedz.
Nie, a nie powtórzysz nikomu? Przyrzekasz?
Nikomu.
Oleś mnie poprosił, bym napisała za niego ćwiczenie, a było bardzo trudne. Ponoć nieźle mi się powiodło.
Poczciwe dziecko moje, tyś dużo więcej warta od nich. Gdybyś chciała być tylko staranniejszą w ubraniu, łagodniejszą w obejściu się z panną Marią, śmielszą z ojcem, wszystko byłoby dobrze. Naśladuj Józię w jej przymiotach.
Postaram się poprawić.
Pewnego razu na pikniku w Wilanowie Niunia, nieco nudząc się tańcami i różnymi zabawami, siadła, zdobyła tekę, wzięła ołówek i zajęła się rysowaniem, swoim ulubionym zajęciem. Nieopodal przechodził zamożny pan Wincenty, który zainteresował się pracą dziewczynki.
Ależ to bardzo ładny rysunek, nie ma się czego wstydzić. Talent niepospolity. Panna Niunia powinna pracować w tym kierunku, aby wyjść na znakomitą artystkę. Jest talent, szkoda by było go zmarnować.
Poprosimy ojca, będziesz brała lekcje. Chodźmy do niego, niechaj pan Wincenty całą rzecz przedstawi.
Pan Wincenty przekonał ojca Niuni, że trzeba wybrać dla niej pierwszorzędnego nauczyciela rysunku, nie żałować ni grosza, ni czasu, a córka może zostać kiedyś znakomitą artystką. I tak Niunia zaczęła wierzyć, że ma talent. Poweselała, nie była już taką przykrą dla nauczycielki. Śmielej zbliżała się do ojca. Brała lekcje codziennie u jednego ze zdolniejszych artystów warszawskich, pana Juliusza, i czyniła znaczne postępy, ale do sławy było jeszcze bardzo daleko. Pan Suchecki od jakiegoś czasu zdawał się być zmęczonym, chociaż nie odkładał swych obowiązków na później. Na mieście mówiono, że miał jakieś kłopoty pieniężne, że jakiś wierzyciel nierzetelny naraził Sucheckiego na wielkie straty. Pewnego dnia, pożegnawszy się z dziećmi, wcześniej niż zwykle udał się do swego gabinetu. Rankiem okazało się, że już nie żył. Smutne dni nastały teraz w domku na ulicy Kruczej, pełne gwaru, zamętu, płaczu i jęków. Po pogrzebie przybywa do dzieci stryj Karol, który próbuje pomóc dzieciom.
Cios straszny was dotknął. Cios straszny was dotknął. Straciliście najczulszego ojca, najtroskliwszego opiekuna. Całe szczęście, że się kochacie, więc jedno drugiemu będzie pomocą i podporą. Cios straszny was dotknął. Lecz prócz straty ojca ponieśliście jeszcze drugą. Dłużej prawdy ukrywać wam nie mogę. Byliście majętni, dziś nimi już nie jesteście. Ojciec was zbankrutował i to stało się przyczyną jego śmierci.
Po przejrzeniu papierów okazało się, że nic, a przynajmniej bardzo niewiele, da radę uratować. Daj Boże, aby choć ten domek ocalał. Wtedy wynajmiemy go, a dla was poszukamy tańszego mieszkania. Poczciwy wasz ojciec tak was wychował, że każdy coś potrafi. Aniela może dawać lekcje, Niunia malować, a Józia robić stroje.
Nie płaczcie, Bóg mi dał talent. Rozwinę go i całej rodzinie utrzymanie zapewnię.
Nie wątpię, że tak będzie. Wszakże pan Juliusz zawsze świetną przyszłość ci wróżył.
Anielka przeziębiła się na pogrzebie ojca i z każdym dniem czuła się coraz gorzej. Była tak osłabiona, iż nawet wstać z łóżka nie była w stanie. Przybyły lekarz oświadczył, że chora ma zapalenie płuc i to bardzo silne. Pewnej nocy zbudził Niunię głos Anieli.
Helenko, Helenko!
Czy chcesz czegoś, Anielko?
Helenko, kochaj siostry i brata, kochaj ich tak, jak ja ich kochałam.
Ja ich kocham, siostrzyczko.
Jesteś po mnie najstarszą z rodzeństwa. Bądź dla nich przykładem, opiekunką czułą, troskliwą matką. Bóg ci dał wiele, dał talent, który w chwilach ciężkich będzie twoją osłodą. Dał ci poważny umysł, dał charakter zacny, możesz stanąć jako przewodniczka rodzeństwa. Tylko pokochaj je, pokochaj serdecznie. Kochaj ich wszystkich troje zarówno. Kochaj ich tak, jak mnie kochasz. Zapomnij dla nich o sobie. Ty wiesz, o co cię ojciec zwykle strofował. Bądź taką, jaką on pragnął cię widzieć.
Dlaczego ty mi to mówisz?
Kochaj ich.
Anielko, co tobie? Anielko, odpowiedz, choć słówkiem!
Dom na Kruczej sprzedano podczas licytacji. Józia wyjechała do kuzynki, a młodsze dzieci zamieszkały w wynajętym, niewielkim mieszkaniu. Stryj Karol otoczył je ojcowską opieką. Niunia zajęła się Olesiem i Zosią. Dzieci nazywały ją często mateczką i garnęły się do niej czule. Niunia spełniała sumiennie to, co w ostatniej chwili życia zleciła jej Aniela. Pomocna była jej stara, poczciwa piastunka Brygida, która nie opuściła dzieci w biedzie.
Niunia, rozłożywszy swoje codzienne zadania, co dzień około 3 godzin spędzała przed sztalugami. Sztuka była teraz jedyną jej pocieszycielką. Ona koiła żal po stracie ojca i Alei. Życie Niuni płynęło cicho i jednostajnie. Wyrzekła się marzeń dla siebie, wyrzekła się sławy, a codzienne obowiązki spełniała sumiennie. Dawała lekcje rysunku, uczyła Zosię i Olesia. Dawna nazwa Kopciuszka wyszła już wszystkim z pamięci, bo Niunia to już odmieniona panna Helenka. Pewnego dnia po obiedzie w mieszkaniu sierot zjawił się pan Juliusz.
O, pan Juliusz! Jaka miła niespodzianka. Dziś mamy radosny dzień. Zosia pomyślnie zdała egzamin do pierwszej klasy, a Oleś dostał promocję do czwartej.
Winszuję wszystkim serdecznie, ani pan zgadnie, z czym tu dziś przyszedłem. Wiadomość udzielona mi przez pannę Helenę, dotyczącą jej rodzeństwa, budzi i we mnie nadzieję, że projekt, jaki powzięła, da się uskutecznić.
I cóż to za projekt? Kogoż on dotyczy? Zosi, Olesia czy Heleny?
Wszystkich trojga, lecz przede wszystkim o pannę Helenę sprawa toczyć się będzie.
O mnie?
Tak jest, o panią. Dotychczas myślała pani tylko o drugich. Poświęcała się pani dla drugich. Teraz czas o sobie pomyśleć. Panno Heleno, prócz obowiązków względem drugich, mamy też i względem siebie pewne obowiązki. Względem rodziny je już pani spełniła. Zosia i Oleś nie potrzebują już pani pomocy. Panno Heleno, trzeba przeto teraz pomyśleć o sobie. Powinna pani pomyśleć o sztuce. Dziś czas powrócić do pędzla, inaczej nie pójdzie pani dalej.
Będę miała teraz o wiele więcej wolnego czasu. Będę mogła kilka godzin poświęcić sztuce.
Co to znaczy parę godzin dziennie? Pani powinna cały rok przynajmniej pracować wytrwale w tym kierunku, kształcić się na dobrych wzorach, zwiedzać pierwszorzędne galerie obrazów, brać lekcje od mistrzów malarstwa. Inaczej nie wydoskonali się pani, nie będzie pani artystką. Talent musi się wyrobić pracą, studiami, zanim błyśnie. Bóg dał pani talent, panno Heleno, zmarnować go byłoby grzechem.
Ależ ja pieniędzy nie mam, by móc zwiedzać galerie europejskie, studiować arcydzieła sztuki i brać lekcje od mistrzów. Czyż mogę dom porzucić? Brata, siostrę? Czy poradzą sobie bez mej opieki?
Ja panią przekonam, że nie jest pani konieczną w rodzinie. Znalazłem różdżkę zaklętą, a gdy nią skinę, Drezno, Wiedeń, Florencja natychmiast swe skarby przed nami otworzą.
To coś zakrawa na bajkę. Mistyfikujesz, panie Juliuszu, mistyfikujesz. Przejdź do rzeczy i powiedz, o co idzie w istocie.
A więc mówię, dziś rano, będąc na lekcji u niejakiej pani Galińskiej, bogatej wdowy, dowiedziałem się od niej, że ma zamiar wyjechać na wędrówkę po świecie dla dokończenia edukacji córki. Te panie chcą jakiś czas zabawić w Dreźnie, potem we Florencji. Pani Galińska poszukuje towarzystwa dla córki. Pragnęłaby też, aby osoba, która zdecyduje się z nimi jechać, mogła udzielać lekcji rysunków jej córce. Prosiła mnie, abym jej kogo polecił. Mnie naturalnie panna Helena przyszła zaraz na myśl, więc powiedziałem sobie, że ją skłonię koniecznie. Pani Galińska za roczny pobyt za granicą płaci 500 rubli. Wydaje mi się, że to propozycja nie do odrzucenia. Cóż, panie Karolu, czy poradzicie sobie bez panny Heleny?
Ha, trzeba będzie sobie poradzić. Trudno dziewczynie los zagradzać.
Wyśmienicie, a więc panna Helena pojedzie, a za rok powróci artystką. Chłopcze, czwartoklasistą jesteś przecie. Opieka siostry niepotrzebna ci już. Powiedz siostrze, niech jedzie, bo widzę, że się jeszcze waha.
Jedź, jedź, Niuteczko. Jedź, jedź, Niuteczko, bądź spokojną o Zosię. Będę jej korepetycje dawał, zobaczysz, damy sobie radę. Rok przecie to nie tak długi przeciąg czasu.
Być może ty dasz sobie radę bez mej opieki, ale Zosia pewnego innego będzie zdania. Wszech prawda, pieszczotko?
Jedź, jedź, Niuteczko, ja tu będę grzeczna, będę słuchać Olesia.
Bóg dał pani talent, panno Heleno. Zmarnować go byłoby grzechem.
Układ z panią Galińską został zawarty i niebawem trzy kobiety wyjechały do Drezna, gdzie zamieszkały w ośmiopokojowym, wynajętym mieszkaniu. Helena przed południami chodziła do galerii, muzeów, kościołów, podziwiała dzieła, szkicowała. Popołudniami zaś udzielała lekcji Belli, córce pani Galińskiej. Bywało też, że towarzyszyła jej w spacerach i rozrywkach, lecz ta często wydawała się być smutna i znudzona. Zosia i Oleś pisywali listy co tydzień, a więc była o nich spokojna. Chociaż pewnego czasu już trzeci tydzień minął, a nie było od Heleny listu. Pisywała dotychczas regularnie. Dzieliła się wrażeniami, jakich tam daleko wśród obcych doznała.
Stryj Karol był bardzo niespokojny o Helenę. Przypuszczał, że chyba jest chorą. O swoich obawach nie mówił wszakże nikomu. Stara Brygida i w nocy, i w dzień myślała o Helenie. W nocy śniła o niej, w dzień mówiła. Ciągle dopytywała.
A nie przyniósł pan listu od naszej panienki?
Pewno list zaginął.
A śniła mi się ostatnio, w wieńcu z róż na głowie, w białej sukience, z różańcem w ręku. Liczyła paciorki. To niedobry sen, niedobry. Wieniec róż to wieniec cierniowy, paciorki to łzy. Czy tylko moja gołąbka nie ma tam jakiego zmartwienia? Ludzie obcy potrafią dokuczyć.
Przyznam ci się, Brygido, iż przypuszczam, że jest chorą.
Zdrowa nasza panienka, zdrowa jak rybka. Śniłam o niej dzisiaj, że szła przez łąkę zieloną. Nie będzie jej nic, bądźcie spokojni.
Helena wraca! Helena wraca!
Czemu stryjaszek czyta cicho? Czyżby co złego list zawierał?
Przepraszam, zapomniałem, że i wy pragniecie posłyszeć, co się z nią dzieje. No, zdrowa dzięki Bogu, ale chorowała. Całe 3 tygodnie leżała na gastryczną gorączkę. Podobno zaziębiła się na balu, jakim pani Galińska karnawał u siebie rozpoczęła. Lecz już jest prawie dobrze. Już wstaje i pracuje po trosze. Te panie wracają wkrótce do Warszawy. Za 2 tygodnie najdalej tu będą.
Helena wraca!
A już wam to powiedziałem? Helena dalej jedzie. Panna Galińska idzie za mąż. Oświadczył się o nią pan Ławicz, ten malarz, o którym tak często pisywała do nas Helenka. Zacny i rozumny to jakiś człowiek. Panna Izabela uprosiła matkę, by wracać. Na jej żądanie matka wyjechała, na jej żądanie wraca.
Et, jegomość, tylko nam o pani Izabeli gada. A nas ona co obchodzi? My chcemy wiedzieć, co robi nasza Niutka.
Przeczytam wam, co mówi o sobie.
Co do mnie, stryjaszku, nie wracam jeszcze do Warszawy. Wybacz, iż nie pytając cię o radę, sama powzięłam postanowienie, lecz wszakże daliście mi urlop na rok cały, a rok jeszcze nie upłynął. Jadę dalej, aż do Florencji, potem do Rzymu, tak radzi pani Ławicz. A to mój przyjaciel dobry. Chce, bym wróciła do was skończoną artystką.
Zapoznał on mnie też z niejaką panną Avenier, Francuzką, która poszukiwała towarzyszki podróży do Włoch i zawarłam z nią umowę. Ofiarowała mi zupełnie te same warunki, co pani Galińska. Ranki mam wymówione dla siebie. Będę się mogła dalej kształcić. Pan Ławicz dał mi adres jednego z włoskich malarzy, dobrego swego znajomego, i list do niego napisał, prosząc o lekcję dla mnie. Mam nadzieję, że nie zmarnuję czasu we Włoszech. Za 3 dni wyjeżdżam z Drezna. Pożegnam Bellę, panią Galińską i dobrych mych przyjaciół, z którymi tak się zżyłem. Moi drodzy, a tak mi do was tęskno. Tak potrzeba by mi było was uścisnąć, ucałować, porozmawiać z wami. Całe moje szczęście to praca, której się oddaję. Jest miła dla mnie, że ją kocham. O, praca, drodzy moi, to lekarstwo na wszystkie cierpienia, na wszystkie bóle.